Siemano, witajcie w Stellaris Pierwszy Kontakt. Bierzemy sobie paybacka i spróbujemy epicką sojalicją szczurów odpłacić się jakiejś tam innej frajerskiej cywilizacji. Bierzemy Grand Admirala, skalowanie. O, dajmy więcej pre-FTL cywilizacji. Może jakąś taką dziwny, śmieszny kształt galaktyki, bo jeszcze takich nie próbowałem. I jedziemy. O kurde, nam się udało to coś zniszczyć? Już? Jedno? MSI-owe? Serio? Uuu, ale super. Ale jak widzicie, nasza ekonomia to gówno, nasza technologia to gówno. Nasz start to 18 popów, czyli jesteśmy w chuj do tyłu. Ale mam klinikę genetyczną, o kurde, ale super, ale fajnie. Haha. No to jest naprawdę słaby start. Zobaczymy, co się da z tego wyciągnąć. Ale ja laboratoriów nawet stawiać nie mogę. Mam do tyłu jeszcze technologię od podstawowej. Beka. O, dostaję projekt usunięcia tych śmieci z orbity. A tymczasem czas sobie pominmaksować, wziąć intelektualnego gościa. Tutaj zaraz naukowy statek drugi zbudujemy, jak tylko mnie będzie na to stać, żeby jak najbardziej wyciągnąć tą naukę. W sumie to by się też Construction Ship przydał, bo mamy tu dużo zasobów, które w ogóle nie są zbierane w naszym systemie, wręcz nie mamy żadnych stacji. Dobra, ten projekt to potrzebuje, a właśnie, Construction Ship i to zajmie 600 nauki. O Boże, 20 miesięcy, o nie. W ogóle jak ta galaktyka wygląda? Aha, to jest takie, że tutaj jest jeden ten, jedno takie duże ramię i to jest drugie takie duże ramię. I tutaj gdzieś jest pojedyncze połączenie między nimi i tutaj. Ciekawy kształt generalnie. Wow, ale planet mam. Już 3. No i co? Ekspansja. Co innego jak ekspansja na pierwsze. Chociaż mogłem zraszować technologię i robić gigatech rusha. O, grunurzy, ło, to jeszcze fajnie, fajnie. Bardzo lubię tych prekursorów. Jeszcze lepiej, tak, teraz energia. Jeszcze tu energia. Usunęliśmy tego śmiecia tutaj. Właściwie to kupę śmieci, bo sam warship dalej tu jest. Ale dobra, możemy się zbliżyć do nowej kolonii. No korwet nawet nie mamy, ale beka, no przecież. Ale póki co nam się nie przydadzą. W ogóle za każdym razem jak się ship debris usunie, dostaje się jakieś stopy i jedność. Więc to jest bardzo fajne. O tak. Możemy sobie przyspieszyć robienie ambicji. Tutaj jesteśmy z technologią do tyłu od startu, ale to nie ma znaczenia, bo pędzimy jak burza już w tym momencie. O kurwa.
Jakieś gówienko do nas przyleciało i chce nam zebrać długi? Jakie długi? Ja nie mam żadnych długów. W momencie, kiedy opracujecie hydroponiczne farmy, będziecie w stanie budować je na stacjach. Jest to coś, o czym ja prawie zawsze zapominam, ale zauważcie, jakie to potężne. Zobaczcie, że mam już 3 stacje, bo zainwestowałem stopy, które dostałem właśnie z czyszczenia okrętu MSI. I teraz mogę pobudować za to 3 hydroponiczne beje. Taka stacja kosztuje mnie chyba jedną energię utrzymania. Nie no, dwie. Ale za dwie energie będę miał 10. Właściwie to 11 żarcia. Czyli za 6 energii łącznie będę miał 30 żarcia. Ja nie będę musiał już więcej na planecie produkować następnej tego żarcia. Mogę to wywalić i produkować to żarcie jedynie na stacjach i moją ekonomię wykorzystać do czegoś właśnie bardziej przydatnego. Uuu, tu jest tropikalna planeta, to ją muszę mieć akurat. Pierwszy perk, jak zwykle bierzemy technologiczną ascendancję. Uuu, inna cywilizacja. Pre-FTL. O kurwa. Ło, od razu roboty. Od razu po egzoszkieletach, ale super. Ożeż kurde. Serio, poznałem już tych MSI-ów? Już mam z nimi kontakt? Tutaj te gnojki są? W sumie nie wiem, to mogą być oni. Chyba tak. Myślałem, że trochę dłużej się nie będą pojawiali. Ale już ich odnalazłem. O tak. Uuu, jeszcze więcej technologii. Czas na Discovery. Spamimy technologię jak tylko się da. Nadrobiliśmy populację do poziomu, której powinniśmy mieć na starcie. Uuu, a teraz to nawet więcej. Tak, i powinniśmy robotów nastawiać na każdej planecie. A, przybyli poborcy długów. I czego wy chcecie w ogóle? Potencjalnie. O Boż, muszę im zapłacić jakiś milion energii. Nie, wypieprzać. Nic wam nie zapłacę. 700 kurde siły mają. Czy nasza stacja sobie z nimi poradzi? Jak najbardziej. Bez problemu. No to nie powinienem był się ich bać, bo widać, że są turbo słabi. O dobra, znaleźliśmy ich. I oczywiście wypieprzać. Gdzie oni są? Tuż obok. My ich chcemy nienawidzić i zniszczyć. Robimy u nich szpiega i zobaczymy, co oni tam sobie wykrawcili. Ło kurwa, ale te państwo to chyba całkiem szerokie mają. Albo zrobili węża, no to też jest możliwe. Też mogli zrobić węża. Ale dużo tych technologicznych punkcików. Aha, Guardiani Zanamu się tu pojawili. Czyli tutaj w razie czego, jak będę miał flotę 3000, to mam planetę i jak będę miał flotę 20 000, to mam drugą planetę. Okej, tu super. A tymczasem usuwamy ostateczny kawałek okrętu MSI i w tym momencie dostajemy Ocean Ecology, coś tam, coś tam. A, ale zniknął nam ten super beznadziejny perk chyba. Więc i tak jest fajnie. No i będziemy powolutku inwestowali w wojskowe technologie, gdyż coś koło 2230 powrócą poborcy i będzie trzeba ich rozwalić. Co się robi, jak ktoś po twoje długi przychodzi? Jasne, że lepę mu na ryj sprzedaje, no przecież. Tego nas uczy Stellaris. No i się nam też klinika, kurde, zepsuła genetyczna. Ale nie potrzebujemy tego, zmienimy sobie to na coś innego. A to nasze udogodnienia sprawowało. Dobra, to holoteatr trzeba tutaj postawić. Prawda? Nie, dobra, nie zamiast Research Laba. To jest zbyt ważne. A i nie produkujmy tu minerałów, to sobie to wymienimy też na holoteatr. O kurde, jeszcze jakiś kryzys zjebany? Co to za niefajne evenciory, gro? Gdzie my to dostaliśmy? Na gatunku? Nie. Chyba na całym państwie, no. Ha, bo za dużo populacji mamy, co? Za dużo. Serio, kurde? Akurat się trafił gałgan z dokładnie tym samym symbolem co TMSI? A to śmiesznie. A i oni tu już mają ze mną granicę. O nie! A jeszcze jakiegoś wrednego wroga mamy na południu. Naukowca mi zabili. Research Agreement. Ale nie pokazuje nam, co ten Research Agreement daje. Oj, Scavenger. Łopanie, gdzie ja na to trafiłem? Tutaj, to nie problem. Chciałem ładne granice, ale zostawię sobie tą dziurę, żeby tego patałacha tutaj odciąć jak najszybciej. Serio, oni mają taką samą technologię jak my? Na ekonomię mają większą trochę, populację sporo więcej, flotę to oni mają, ja nie mam wcale. Ale za to technologia ich posysa. Ooh yeah. O! Zbliża nam się insight na tych tutaj prymitywnych. Oni są w ogóle w fazie maszyn, czyli rewolucję przemysłową chyba przeżywają w tym momencie. Widzę, że prymitywni no to są naprawdę genialni. Oni nie potrzebują nikogo, żeby samemu się zniszczyć. O! Insight Technology możemy zrobić sobie? Nie wiem, jak to dokładnie działa. Tutaj tego chyba nie ma. Być może technologia nam się pojawi jakaś nowa, ciekawa. Póki co jeszcze nie ma. Tutaj też nie ma żadnej unikalnej technologii. O, jeszcze jakaś cywilizacja. Ale do tej nie mam dostępu, a szkoda, bo mnie ten patałach odciął. Jego państwo to też jest taki wredny wąż. No, co oni robią, te boty? Maskowanie poziomu pierwszego, to się przyda. A tutaj można dalej kontynuować. Nie, to ja im wojnę o te cztery systemy zaraz wypowiem, jak tu się można rozwijać. O nie! Nie, znalazłem robota, którego sam stworzyłem. A dobra, oni nie są na szczęście turbo agresywni, przynajmniej jeszcze. No i kryształy musiały mi się tu zrespić, żebym nie mógł tej dziury zamknąć teraz.
Drugie drzewko ukończone, teraz czas na może Executive Vigor, bo to by nam dało wszystkie te subsidiesy, no nie wszystkie, ale ze dwa, więc na szybką ekonomię to jest bardzo dobry perk. I teraz bierzemy mining i capacity subsidiesy za 3 jedności. Mamy teraz 90, 70 i 139 i stówę właśnie tych zasobów. To jest bardzo dobre, bardzo, bardzo dobre. Zboostujmy jeszcze naszą w takim razie technologię wojskową, bo ekonomię mamy już ustawioną. O, jeszcze puryfikatorzy. Gdzie oni są? A no niby na naszej granicy, ale jak widzicie, to z nami nie graniczą, więc nie ma problemu. Niech sobie tam istnieją, może w dupę MSI-a ugryzą albo coś tam, byłoby śmiesznie na pewno. O, rubrykator, ło! Ale super. I co? 1400 siły, okej. Wróćmy się z nimi napieprzać, zanim nam wyautują tą stację. Ona ma dużo kładłuba, więc powinna pożyć trochę, albo i nie. Boże, ta flota tu nie doleci, zanim oni mi to nie rozpierdzielą. Co to za żart? Jakiś 9 gówno korwet i gdzie jest moja flota? Czemu ona leci tu 300 lat? Pokażcie, na co was stać. Szmatławce, kurde. Za kolejne 15 lat przylecą. O, możemy zagadać do tego, do Infinity Sphere'a też. Dobra, pomożemy im. Tak, zamierzamy MSI zniszczyć. Payback. Nie wiem, jak to działa, dowiemy się z pewnością, kiedy ich już zaatakujemy. W ogóle mamy archeologiczne miejsce na naszej stolicy, to dopiero teraz zauważyłem. Terraformacja też się bardzo przyda, ale w sumie Faculty of Archaeostudies przyda się dużo bardziej na tym świecie archeologicznym. Ależ kurde, udało nam się odnowić ten MSI Warship i mamy teraz podwojenie floty niemalże. Ło kurde. Tak, możemy sobie tym główienkiem z trailera latać. Ładne to w ogóle jest bardzo. Mogę nadać admirała? Mogę. A mogę połączyć te dwie floty w tym momencie? Nie mogę, bo to jest wielkości 16 i chyba się nawet nie da tego łączyć. Ale dobra, przyda się na pewno. Kurde, ale nam szybko technologia idzie. Co prawda ustawiłem oczywiście na 0,75 kosztu technologii, ale i tak jest bardzo szybciutko. A ile artefakciorów już mamy? Oj, krążowniki będziemy mieli. I detektory ukrytych flot. Właśnie, mam jakąś flotę, co nic nie robi? Mam. To mogę ją sklołkować. Tylko właśnie tutaj ta plaga idzie do przodu. Zastanawiam się, czy... Aha, nie mogę im już pomóc. Ciekawe, czy wyzdychają wszyscy tam ci prymitywni. Ale co wiem, to że lecę eksplorować galaktykę ukrytym statkiem naukowym, którego nie będą w stanie zauważyć te patałachy. Tutaj też powinienem szpiega wysłać, bo MSI-ów to już przejrzałem w miarę dobrze. Mamy większą flotę od nich. Technologię chyba taką samą, no troszeczkę gorszą, oni przyspieszyli teraz z technologią, ale ekonomią ich nadganiam, co jest zabawne.
Bo oni mają ten zaawansowany start. O, jesteśmy w stanie ulepszyć nawet nasz flagship, co zabawne. 4000 i construction ship na orbicie. Lecimy. To jest jak za darmo 4000 nauki w tym momencie. O, przybyli po raz kolejny. O Boże, ale jacy oni są słabi teraz. Ten flagship nasz to sam sobie poradzi. O nie! Naukowy statek nam zestrzelili. Ale czy oni mogliby nie wracać w ogóle, skoro mają wracać w tak słabej formie, że w sumie to nic nie robią? O, i wypowiedzieli na nas wojnę MSI-owie. Czy oni mają jakiegoś sojusznika, czy kogokolwiek? Nie mają, ale oni mają chyba... Oni mają gorszą flotę niż ja, przecież to jest jakiś żart. Paybacka im nie mogę tutaj wcisnąć, mogę im wrzucić... A nie, mogę. A, czy to znaczy, że ja już jestem w stanie im wdrzebać na ryj? O kurwa. Lecimy! Szkoda, że sprzedałem przed chwilą 2,5 tysiąca stopów, ale mam pewne wrażenie, że nie będzie to duży problem. No, przyleciała ich flota, nawet dwie, jedną już rozwaliłem, ale to była taka malusieńka. A druga to 4000, okej, dobra, mamy nasze dwie floty i pokonani. No prawie nic nie stracili, ale jednak zwycięstwo jest moje. A potrzebuję minerałów, bo trzeba armię zbudować i im tam wylądować. Specjalnie skrawcony statek naukowy, włączamy mu klołkowanie i eksplorujemy ich systemy, bo nie będą w stanie nas zauważyć. Nie widzimy, co tu jest, ale jak wrzucimy im niewidzialnego szpiega, hehe, to będziemy widzieli. Tak, to jest super. Podbudowali sobie flotę do 7000 i lecą mnie tutaj skontratakować. O, polecieli, dobra. W takim razie mogę odpalić edykt amunicyjny i pancerzowy. Tymczasowo zacząć kupować 8 tych rzeczy. Trochę mnie to będzie kosztowało, ale dzięki temu moja armia będzie, znaczy flota w tej bitwie trochę Okej, uciekli. No dobra, to lecimy prosto na ich stolicę. Nie odpuszczamy im. Nie ma takiej zabawy ze mną, że se będziecie atakowali i od razu uciekali jak tchórze. Polecę na wasz ten, na waszą stolicę i ją zdobędę. Chociaż ta moja flota jedna mniejsza to trochę obrywa, ale z drugiej strony jak teraz robimy im obrażenia kadłuba, to szybko, szybko padają. Ich flota wróciła, co prawda, ale po sekundzie uciekła. Czyżby MSI było mistrzami tchórzostwa? To całkiem prawdopodobne. Bo jak na razie z tego najbardziej są znani. Hehe, dobra. Rozwalona im ta stacja została. Pegasus. O kurde. Pegasus. 300 armii tu mają na Pegasusie. A ja mam 500. O, jeszcze generała. O tak, lecimy.
Odrespiła im się ta flota praktycznie bez żadnych strat, ale ja dalej mam 10 tysięcy. <laughs> A oni jakieś głupie 6. Dobra, zdobyliśmy ich stolicę. Teraz lecimy tam. Właściwie ten MSI Warship powinien lecieć za tą flotą. O. I oni to już sklepani niemalże są totalnie. Tylko że się nie chcą poddać. Co jest ciekawe bardzo. Sądząc po tym, jak bardzo im nic nie idzie. Ha, używam ich własnego flagshipa przeciwko nim. Mnie to bardzo zastanawia, czemu oni tego flagshipa nie mają. Czemu nie mają własnego flagshipa? To nie ma sensu. O! Nareszcie nie mamy Declining Healthcare. To rzeczywiście nie jest najłatwiejszy start, ale powiedzmy sobie szczerze, na multika jakby to ktoś wybrał, to by było całkiem trudne. Tyle, że jest to na singlu naprawdę banalne. Chyba żebym wybrał zaawansowane starty wszystkich AI albo coś takiego podgrzebanego totalnie, to wtedy byłoby trudne, ale bez przesady nie zamierzam się katować ze sztuczną inteligencją, jak mogę na multiplayerze z prawdziwymi graczami grać. I już niedługo będą odcineczki ze Stellaris. No niedługo to pewnie za miesiąc albo coś takiego, ale tak, będą pojawiały się odcineczki właśnie ze Stellaris Multiplayer i raczej będzie to dużo ciekawsze i fajniejsze niż te single. Ty, oni mają tutaj statek, ale jako że mam tą detekcję, którą oni sami tutaj zbudowali, to widzę, że on tutaj się znajduje, co jest zabawne. O kurde, dobra. Poznali mnie. To państwo tutaj na Dojaku 4. Bardzo to ciekawe, ale tak, oni teraz wiedzą o naszym istnieniu. Na szczęście nie wiedzą, że jak mieli plagę, to totalnie ich olałem i im wcale nie pomogłem. W ogóle już od dawna mają 100%. Czy zechcecie się wreszcie poddać? Nie, oni wolą spłonąć. Kurde, prawie całkowicie. Niż przyznać, że ich pokonałem. O! Nareszcie udało się, tak! Oh yeah, jesteśmy wolni całkowicie. Jeszcze możemy też wziąć sobie casus belli na wszystkich, którzy wykorzystują cywilizację pre-FTL. I dostaliśmy casus belli na roboty, <laughs> właściwie na każdego prawie wokół nas. I zaraz się evencik powinien pojawić, tak, corporate newsletter. No, <laughs> haha, o Boże. Tracą stabilność, jeszcze więcej stabilności. Nieźle żeśmy im przyjebali, więc tak, tak wygląda właśnie Origin Payback. A mianowicie startujesz 10 mniej popów z dużo gorszą technologią i spawni ci takiego zaawansowanego tutaj gałgana. Akurat im się nie poszczęściło, bo jakby mieli większe państwo, byliby trudniejsi do pokonania, ale jeżeli dobrze to rozegrasz, nadgonisz populację, zbudujesz ekonomię, no to jesteś w stanie właśnie pokazać im, gdzie ich miejsce. Ewentualnie DLC dodaje też sporo nowych fajnych technologii, tak jak na przykład to, albo właśnie te kontakty z tym cywilizacją. Tutaj za bardzo się nią nie zabawiłem, Ale tak, można ich zapliftować, można od nich technologię zdobywać. W tym momencie mogę im nawet zagadać, mogę poprawić z nimi relacje, mogę spróbować właśnie technologię im oddać, dołączyć ich do mojego państwa, najechać i parę innych takich śmiesznych rzeczy. Ewentualnie pozwolić im samemu osiągnąć poziom technologii taki, że będą wtedy cywilizacją kosmiczną. Niby w galaktyce zostało jeszcze wiele do robienia, ale raczej nie będę tego kontynuował, jako że jestem w tym momencie raczej nie do pokonania przez te jaje przez dłuższy czas, chyba żeby zrobiły federację. Przynajmniej no dlatego, że zrobiłem niewielkiego tech rusha i nawet te tutaj takie państwa jak Robot, one są we wszystkim praktycznie słabsze poza flotą, a tej floty to ja od dawna nie budowałem i mógłbym nawalić jej tak ze 3 razy więcej, jakbym zechciał. Poza tym właśnie pokazałem wam, o co chodzi w tym Originie. Mnie on się całkiem podoba. Może jest to rzecz na raz w sumie, albo może ze 2 razy sobie tym zagracie, ale dosyć fajny scenariusz, żeby zobaczyć wasze umiejętności w tą grę, że jeżeli zaczynacie właśnie mocno osłabionym państwem przeciwko państwom, które na starcie będą sporo silniejsze. Ewentualnie zawsze możecie wrzucić jeszcze wyższy poziom trudności, jeżeli chcecie. Jeżeli w tym momencie jest to dla was za łatwe. Więc no cóż, dzięki wam za oglądanie i cześć!